Pan Samochodzik. Toruńska Tajemnica. Rozdział 14. Wskazówki damy w papilotach trudno byłoby nazwać dokładnymi, ale postanowiłem zaryzykować. Pojechałem na wskazane miejsce, zaparkowałem wehikuł, a następnie rozpocząłem poszukiwania na chybił trafił. Chodziłem po prostu od bloku do bloku i usiłowałem się czegoś dowiedzieć, czytając nazwiska przy domofonach. Bardzo szybko zorientowałem się jednak, że to kompletnie beznadziejna robota. Przy części domofonów nie było w ogóle nazwisk, bo z kombinacji cyfr wybierało się tylko numer mieszkania. Z kolei te urządzenia, w których obok przycisków widniały nazwiska lokatorów, znajdowały się przeważnie w stanie agonalnym. Były tak zniszczone, popalone oraz zapaćkane graffiti, że odczytanie połowy maleńkich wizytówek było zupełnie niemożliwe. W drzwiach prowadzących do kilku klatek schodowych elektrozamki były uszkodzone i udało mi się wślizgnąć do środka budynków. Moje nadzieje na sprawniejsze poszukiwania okazały się jednak kompletną ułudą. W blokach nie było spisów mieszkańców, które kiedyś były nieodłącznym elementem każdego domu. Od czasu wejścia w życie ustawy o ochronie danych osobowych zestawienia takie nie są obowiązkowe i nic dziwnego, że zaczęły powoli znikać. Chodzenie od piętra do piętra i sprawdzanie wizytówek także okazało się mało efektywne. Przynajmniej połowa drzwi była ich pozbawiona, co czyniło poszukiwania absurdalnymi. Bardzo szybko zdałem sobie bowiem sprawę, że już kilka razy mogłem przejść w pobliżu mieszkania Schmidtów i nie było najmniejszych szans, abym rozpoznał, że to właśnie ono. Po zlustrowaniu wszystkich pięter w trzech klatkach wieżowca miałem kompletnie dosyć tego bezsensownego działania i w akcie kompletnej desperacji zacząłem wypytywać ludzi na ulicy o Ryszarda i Zygmunta Schmidtów. Po wielu niecelnych strzałach natrafiłem w końcu na starszego mężczyznę idącego o lasce, który przystanął, zmarszczył na chwilę gęste siwe brwi i powiedział: Schmidtowie, mówi pan. HMM. Znałem Ryszarda Schmidta. Kiedyś często graliśmy na skwerku w szachy. A jakie ciekawe historie ten człowiek opowiadał. Mówię panu, niektóre były lepsze niż te głupie filmy w telewizji. Ale niestety. Przez kilka ostatnich lat Ryszard poważnie chorował. No i zmarło się biedakowi. Teraz na wiosnę. A niech to. Wyrwało mi się, a staruszek spojrzał na mnie z dezaprobatą. To był taki porządny człowiek, powiedział najwyraźniej zbierając się do odejścia. Będę panu bardzo zobowiązany za wskazanie adresu.
Pan Ryszard miał podobno syna. Tak, Zygmunta. Ale ostrzegam pana, to bardzo nieciekawy typ. Powiem, że awanturnik i łobuz, aby ująć to w miarę delikatnie. Mimo wszystko zależy mi na jakimś kontakcie, stwierdziłem. Pamięta pan może adres? A pamiętam, pamiętam. Dlaczego miałbym nie pamiętać? Na szczęście nie mam jeszcze kompletnej sklerozy. Wam, młodym, wydaje się, że jak człowiek jest już trochę starszy, to od razu wszystko zaczyna mu się mylić albo dopada go gwałtowny zanik pamięci. Ja wcale tak nie uważam, powiedziałem. Mój szef jest starszy od pana, a jego głowa działa jak najlepszy komputer. Staruszek zaśmiał się nieco skrzekliwie i zmrużył oczy. Proszę się nie podlizywać, młody człowieku, powiedział, wskazując laską jeden z bloków. Schmidtowie mieszkali w tym domu. Druga klatka, mieszkanie numer 45. Nie skorzystałem z domofonu. Odczekałem i wszedłem do bloku z jednym z lokatorów. Na odległość znacznie łatwiej jest odprawić kogoś z kwitkiem, a ja nie chciałem być odprawiony. Drzwi mieszkania otworzył mi długowłosy około 40-letni mężczyzna z kolczykiem w lewym uchu. Ubrany był w dżinsy i szary t-shirt. Co jest? Zapytał, spoglądając na mnie jak na jakiś obrzydliwy przedmiot. Witam, nazywam się. Panie, nie znam pana i nie zamierzam pana poznawać, powiedział mężczyzna. Mów, człowieku, o co chodzi albo spływaj. Nie mam czasu. Grunt to miłe przyjęcie. Człowiek od razu nabiera wiary w ludzi, pomyślałem. Właściwie przyszedłem do pana Ryszarda. Stary kopnął w marcu w kalendarz. Coś jeszcze? Pana ojciec opowiadał o skarbie, który Niemcy ukryli podobno w Toruniu. Chciałbym. Ojciec sfiksował na starość i opowiadał różne brednie, warknął mężczyzna. Nie zamierzam gadać o tych pierdołach. Ale niektóre fakty się zgadzają. Chociażby te kielichy z napisami, a także. A kim pan w ogóle jest? Zapytał mój rozmówca zdenerwowanym głosem. To może jednak wrócę do początku naszej rozmowy i przedstawię się, powiedziałem z nieukrywaną satysfakcją w głosie. No. Nazywam się Paweł Daniec i jestem pracownikiem Departamentu Ochrony Zabytków w ministerstwie. Żegnam. Powiedział mężczyzna wściekłym tonem. Nie muszę z panem rozmawiać. Nie, muszę. Ale ja tylko chciałem. Chyba mówię dosyć wyraźnie. Syn Ryszarda Schmidta chciał zatrzasnąć mi drzwi przed nosem, ale ja zupełnie odruchowo wsunąłem but w szczelinę przy progu. Kurna, bo jak cię machnę, to ci minister nie pomoże, zawołał mężczyzna, usiłując zmiażdżyć mi stopę. Moje buty okazały się jednak dość wytrzymałe. Proszę się uspokoić, sapnąłem, mierząc Zygmunta Schmidta chłodnym wzrokiem. Ja tylko grzecznie pytałem.
Wyluzuj nieco, człowieku. Lokator mieszkania numer 45 nie zamierzał jednak skorzystać z mojej rady. To jest napad. Wrzasnął. Pomocy. Pomocy. Wyrwałem nogę ze szpary w drzwiach, przeklinając w duchu swoją głupotę. Facet miał rację. To, co zrobiłem, podpadało już pod paragraf. Przepraszam, powiedziałem. Spadaj, mruknął mężczyzna i zatrzasnął drzwi. Stałem przez chwilę nie bardzo wiedząc, co mamy dalej robić. Źle to wszystko rozegrałem. Zbyt nerwowo. O rozmowie z Zygmuntem Schmidtem mogłem raczej zapomnieć. Jeśli za minutę nie znikniesz, oświadczył głos zza drzwi, to spotkanie z policją masz jak w banku. Dobra, już sobie idę, zawołałem. Znikam. Nie ma mnie. I niech ci tylko nie strzeli do łba, żeby tu wracać, bo następnym razem gorzko pożałujesz. Wolno schodziłem po schodach. Czułem się jak zbity pies. Ludzie, z którymi rozmawiałem, ostrzegali mnie, że syn Ryszarda Schmidta jest nieciekawym typem, ale jego reakcje kompletnie mnie zaskoczyły. Wiedziałem, że mogę zapomnieć o planach uzyskania jakichś informacji od tego człowieka. Tylko dlaczego potraktował mnie w taki sposób? Na to pytanie nie znajdowałem żadnej logicznej odpowiedzi. Muszę przyznać, że kiedy wyszedłem przed blok na toruńskim osiedlu, nie bardzo wiedziałem, co dalej robić. Miałem nadzieję, że syn Ryszarda Schmidta pomoże mi w wyjaśnieniu sprawy kielichów. Agresywne zachowanie zbirów, którzy dwukrotnie napadli na mieszkanie pana Anselma, a potem dodali jeszcze do listy swych wyczynów misterną akcję na działce w Pieczyskach, musiało mieć jakieś konkretne powody. Nie czułem się wprawdzie ekspertem od bandyckiej psychiki, ale jednego byłem pewien. Żaden przestępca nie ryzykowałby dla mrzonek i historii wyssanych z palca. Jeśli grupa panów w dresowych wdziankach postanowiła zainwestować swój cenny czas w sprawę hitlerowskiego skarbu, to coś musiało być na rzeczy. I tu pojawiały się dwa problemy. Pierwszy z nich polegał na tym, że oni wiedzieli o całej sprawie znacznie więcej ode mnie, natomiast drugi był związany z brakiem możliwości zniwelowania owej przewagi. Nie miałem pomysłu, w jaki sposób i od kogo mógłbym dowiedzieć się czegoś o skarbie. Zachowanie Zygmunta Schmidta było dziwaczne, ale nie mogłem go przecież zmusić do współpracy. Stałem przez długą chwilę na chodniku przed blokiem, a za moimi plecami ludzie z jakiejś firmy zajmującej się przeprowadzkami wnosili meble na klatkę schodową, z której przed chwilą wyszedłem. Jak ugryźć tę cholerną sprawę i o co w niej w ogóle chodzi? Szepnąłem pod nosem.
Niestety, mój umysł wydawał się być pusty jak przestrzeń międzygwiezdna. Syn Ryszarda Schmidta był jedyną znaną mi osobą, która mogła rzucić jakieś nowe światło na całą sprawę. Dlaczego tak źle zareagował, gdy się przedstawiłem? Niegrzeczny był od samego początku, ale jak usłyszał, że jestem z ministerstwa, to jakby w niego diabeł wstąpił. I wtedy zobaczyłem srebrzystą terenówkę wjeżdżającą na parking przed blokiem. Nie było żadnych wątpliwości. To był ten sam samochód, który śledził wehikuł w drodze do Pieczysk. Wtuliłem głowę w ramiona i odruchowo cofnąłem się w stronę wejścia na klatkę schodową. Na szczęście drzwi wejściowe były zablokowane w pozycji otwartej przez ekipę przeprowadzkową, więc mogłem ukryć się w budynku. Terenówkę prowadził Rudobrody, a obok niego siedział Łysy. Tych dwóch panów miałem okazję już poznać. Na tylnym siedzeniu siedziało jeszcze dwóch dużych jegomości, którzy zdawali się nie mieć szyi. Zobaczyłem ich przez uchylone boczne szyby. Kierowca szukał wolnego miejsca na parkingu, a ja gratulowałem sobie szczęścia. Wehikuł stał bowiem zaparkowany dwa bloki dalej w miejscu, którego zbiry nie miały szans dostrzec. Gdy tylko zobaczyłem tę bandycką delegację, to od razu nabrałem pewności, że przyjechali z niezapowiedzianą wizytą do syna Ryszarda Schmidta. Mimo tępego wyglądu działali nadzwyczaj sprawnie i metodycznie. No, już oni z tobą pogadają, koleś, pomyślałem, a wyobraźnia podsunęła mi obraz przerażonego Zygmunta. Odczułem rodzaj mściwej satysfakcji, ale zaraz doszedłem do wniosku, że żaden człowiek, choćby nawet był takim ordynusem jak syn zmarłego Ryszarda Schmidta, nie zasługuje na dłuższe obcowanie z osobnikami pokroju Rudobrodego i jego kolegów. Kiedy zobaczyłem, że zbiry wysiadają z samochodu, ruszyłem po schodach w górę. Zatrzymałem się na półpiętrze leżącym nad mieszkaniem mojego niedawnego rozmówcy i cierpliwie czekałem. Czwórka bandziorów szła po schodach tupiąc, sapiąc i przeklinając. Cholera, ale wysoko, warknął jeden z nich. To łażenie po piętrach kiedyś mnie wykończy. To sterydy, które wcinasz, żeby mieć większe mięśnie, cię wykończą, pomyślałem. Jak ten stary wchodził tak wysoko? Zdziwił się inny ze zbirów. Przecież tu można się wykończyć. Trzeba było wjechać windą, wysapał pierwszy. Przecież widziałeś, że jest zajęta, głąbie, rozległ się głos, który musiał należeć do Rudobrodego. Mogliśmy ich wyrzucić, zauważył mężczyzna mówiący przez nos. Przecież by nie podskoczyli. Szef mówił chyba bardzo wyraźnie.
Zero zadym. Powiedział Rudobrody. Nie dotarło do twojego pustego łba? Zresztą już jesteśmy. Dzwoń. To te drzwi. Kiedy rozległ się dzwonek, wstrzymałem oddech. Za chwilę miałem być przecież świadkiem utemperowania gbura, który straszył mnie policją przez delegację wielkich i mało subtelnych facetów. Ciekawe, czy ich też będzie próbował straszyć. Przemknęła mi przez głowę nieco absurdalna myśl. Wszystko wskazywało na to, że za chwilę to ja będę osobą, która wezwie stróżów prawa, aby ratować syna Ryszarda Schmidta. Sięgnąłem do kieszeni po komórkę, gdy do moich uszu dotarł głos Zygmunta, dobiegający zza drzwi: kto tam? Przyjaciele, zarechotał w odpowiedzi Rudobrody. Kto? Otwieraj i nie wygłupiaj się. Szczęknął otwierany zamek i skrzypnęły uchylane drzwi. Teraz się zacznie, pomyślałem. A, to wy, powiedział z wyraźną ulgą Zygmunt. Myślałem, że to znowu ten facet z ministerstwa. Jaki facet? Zainteresował się Rudobrody. No, był tu całkiem niedawno ten fagas z ministerstwa, o którym opowiedział mi szef. Daniec. Ryknął jeden z bandziorów. Daniec tu był? Przedstawił się jakoś podobnie, ale... Jak on tu trafił? Sapnął Rudobrody. Cholera. Dawno? Przecież mówię, że niedawno, stwierdził opryskliwie Zygmunt. Trzeba mu było ukręcić łeb na tej działce, a nie cackać się jak z dzieciakiem. Milusi facet. A ja jeszcze niecałą minutę temu byłem gotowy go bronić przed bandytami. Trzeba będzie zameldować szefowi, powiedział Rudobrody. Niech on coś wymyśli, bo ten wścibski bałwan może nam zepsuć całą robotę. Jedno jest pewne, musimy jakoś pozbyć się Dańca. Myślę, że przy następnym spotkaniu trzeba mu będzie załatwić przynajmniej miesięczny pobyt w szpitalu. Nie stójcie tak, tylko właźcie do środka, powiedział Schmidt. Mamy do pogadania. Kiedy drzwi do mieszkania Zygmunta Schmidta zamknęły się za ostatnim z bandytów, ruszyłem bez wahania na parter. Zbiegałem w dół po kilka stopni, jakby Rudobrody i jego ludzie właśnie rozpoczęli pościg. W mojej głowie pojawił się prosty plan. Wiedziałem już, jak posunąć sprawę kielichów do przodu. W tym celu należało namierzyć zbirów w miejscu, gdzie znajdował się ich punkt wypadowy. Żołnierze bandyckiej armii musieli przecież gdzieś stacjonować. O śledzeniu ich przy pomocy wehikułu mogłem zapomnieć. Natychmiast zorientowaliby się.
Wtajemniczanie jakiegoś taksówkarza było wprawdzie możliwe, ale nie dawało żadnej gwarancji sukcesu. Panowie ze srebrzystej terenówki nie byli wprawdzie zbyt lotni umysłowo, ale po jakimś czasie domyśliliby się, że są obserwowani. Wiedziałem jednak, jak przechytrzyć przeciwników. Wybiegłem z bloku i ruszyłem w stronę wehikułu. Był oddalony o jakieś 500 metrów, ale jestem przekonany, że pobiłem jakiś rekord na tym dystansie. Wiedziałem, że muszę działać bardzo szybko i precyzyjnie. W bagażniku samochodu leżał pozycjoner GPS. To niewielkie urządzenie o wymiarach paczki herbatników mogło zapewnić mi ogromną przewagę nad bandytami. Musiałem je tylko niepostrzeżenie umieścić w ich samochodzie. Zabrałem pozycjoner z bagażnika i półżywy ze zmęczenia ruszyłem pędem w stronę srebrzystej terenówki. Kiedy znalazłem się przy samochodzie przeciwników, doznałem niemiłego wrażenia, że mój pomysł jest wprawdzie genialny, ale zupełnie niemożliwy do wykonania. Pozycjoner najlepiej byłoby umieścić w bagażniku. Problem polegał jednak na tym, że włamywanie się do samochodów nie stanowiło jednej z moich specjalności. O ile z pokonaniem zamka nie byłoby większych problemów, to autoalarm stanowił już poważną przeszkodę. Rudobrody nie zapomniał go włączyć, o czym świadczyły dwie błękitne diody umieszczone przy kierownicy. Za każdym razem, kiedy podchodziłem blisko do samochodu, zaczynały mrugać coraz szybciej. Gdybym tylko spróbował dotknąć szyby, to syrena ostrzegawcza zawyłaby z pewnością niczym trąby jerychońskie. Przecież musi być jakiś sposób, sapnąłem. Oddaliłem się od terenówki na wypadek, gdyby któryś z bandziorów wyjrzał akurat przez okno. Nie spuszczałem jednak wzroku z samochodu, szukając odpowiedniego miejsca na przyczepienie pozycjonera. I w końcu je znalazłem. Było jakby specjalnie stworzone przez konstruktorów na przyjęcie urządzenia szpiegującego. No, to teraz będziecie pod kontrolą, mruknąłem, a następnie podbiegłem ostrożnie do samochodu Rudobrodego oraz jego towarzyszy. Schyliłem się, żeby nie namierzyły mnie czujki alarmu w kabinie i szybkim, zdecydowanym ruchem zaklinowałem pozycjoner pomiędzy karoserią a kołem zapasowym wiszącym jak w każdej klasycznej terenówce na tylnej ścianie karoserii. Następnie przyklęknąłem i delikatnie, żeby nie aktywować alarmu, sprawdziłem, jak trzyma się urządzenie. Było zakleszczone tak mocno, iż uświadomiłem sobie, że czeka mnie sporo pracy, gdybym chciał je kiedyś odzyskać. Nie czekałem, aż czterech osiłków opuści mieszkanie Zygmunta Schmidta. Aktywowałem pozycjoner i wolnym krokiem wróciłem do wehikułu. Ruszyłem w kierunku centrum miasta w przekonaniu, że zasłużyłem na dobry i co ważniejsze obfity obiad. Ciekawe, gdzie te przyjemniaczki urzędują? Mruknąłem, zjeżdżając na prawy pas. Mam nadzieję, że niedługo się dowiem.